Parking. Dotąd można dojechać autem z Mucznego. Teraz jedziemy na rowerach w kierunku źródła Sanu. Do samego źródła się nie dojedzie, ale, ale w kierunku Beniowej, a dalej piechotą. Droga to tu nadzwyczajna nie będzie. Mniej więcej taka jak ten ostatni odcinek drogi, po której jeszcze można autami jeździć. Widać, że tu w zamierzchłej przeszłości był asfalt, ale
Ta jest tak lepsza niż ta, którą my jechali autem.
dobre czasy już minęły. Odbijamy na szlak rowerowy w, w, w kierunku Benow, Beniowej. Tam jest pozostałość po cerkwi, pewnie kupa kamieni i nic więcej, ale trzeba podjechać, sprawdzić. Widok fajny. To już są góry po stronie ukraińskiej. Dojeżdżamy bardzo malowniczymi łąkami. Bez co prawda jakichś super widoków na te najwyższe góry, ale tam z tyłu coś się pojawiło. Się zatrzymie, spróbujemy to jakoś bardziej objąć. Po gruntownej analizie już można potwierdzić, że to jest Kińczyk Bukowski. To jest rozsypaniec. To będzie Halicz i tutaj Kopa Bukowska prawdopodobnie, aczkolwiek nie jest to pewne. Tam gdzieś z tyłu wystaje krzemień bukowe Berdo. Piękne widoki spod cerkwiska w Beniowej. Jesteśmy na połączeniu ścieżki dydaktycznej z tą naszą trasą rowerową. I teraz mamy tutaj według opisu do Sianek cmentarz, Grobowiec Hrabiny. Półtorej godziny oczywiście piechotą. Parking cztery kilometry odjechaliśmy. Wiata turystyczna dwa i pół kilometra i to prawdopodobnie jest koniec ścieżki rowerowej.
Stan drogi się wyraźnie poprawił. Można się nawet pokusić kierować jedną ręką. Jest dużo równiejszy ten odcinek tego szutru. Nie straszą te pozostałości asfaltu, które gdzieś tam wcześniej jak takie wyspy na tej drodze są porozrzucane, trzeba je omijać. A tutaj mamy ładnie. Zbliżamy się do wiaty i do końca trasy rowerowej. Teraz się taki mały challenge'ik pojawił. Ciekawe, czy damy rady. Mam nadzieję, że tak, nie?
Dobra, muszę nagrać, jak panowie, starsi panowie dwaj wjeżdżają. A podjazd był dość stromy i niestety jeszcze bardzo wyboisty, kamienisty, więc my z Maćkiem idziemy pieszo, a panowie jadą.
Dojeżdżamy do wiaty, do końca drogi rowerowej. Teraz będziemy musieli iść piechotą kawałek. No niestety, dalej on foot. Idziemy teraz już na nóżkach, czasami po takich kładkach drewnianych, czasami po normalnej, błotnistej, gliniastej drodze w kierunku grobowca hrabieństwa stryjeńskich, a potem w kierunku źródła Sanu. Ten odcinek pieszy w jedną stronę, bo powrócić oczywiście trzeba tą samą drogą. To jest cztery kilometry. Schodzimy w kierunku Sanu. Musimy zejść paręnaście metrów w dół.
I kawałek pójdziemy wzdłuż rzeki. Później znowu się od, od niej odsuniemy. No, jesteśmy w jednej trzeciej może tego przejścia. Miejsce podworze i folwarku Stroińskich. I granica polsko-ukraińska. Wizualizacja chałupy. Jakiś fotoplastikon podobno. Można se sprawdzić, jak to wyglądało, jak tu życie kwitło. No tu San to już nie jest zbyt imponująca rzeka. Takie, takie coś tu sobie płynie. Po drugiej stronie Ukraina, a tu ten San. I tyle go było, półtorej metra szerokości. Jeden z pierwszych dopływów Sanu przekraczamy w drodze do źródeł. Wydaje się szerszy niż sam San w tym miejscu i, i więcej wody nim płynie. Kapliczka z dwoma grobami. Klara Stroińska, Franciszek Stroiński.
San jeszcze węższy. No tu co prawda się tworzy rozlewisko, ale tak tam około metra szerokości. Kapliczka, kiedyś też tu stała cerkiew. Teraz tylko zostały fragmenty fundamentów po niej. No i na szkle przedstawiony model tej cerkwi można sobie nałożyć, podobnie jak w przypadku tego folwarku, na miejsce w terenie, na którym była postawiona. Czy to będzie widać, ale tu jest cerkiew, a tam stała. Dochodzimy do szczytu Wierszek. Tu się otwiera widok na Ukrainę, ale nie widać wysokich gór. Tam gdzieś jakieś szczyciki, no ale to oczywiście nie wiemy, co to jest. I zaś do lasu, ale już niedaleko. Panorama ze wzgórza Wierszek nad Siankami. Wierszek osiemset siedemdziesiąt jeden. Przełęcz Użocka. Mam nadzieję, że to już teraz będzie jakaś bardziej stała tendencja i to za szybko się nie zmieni. Idziemy otwartym terenem do źródła, polskiego źródła Sanu. Tam na ukraińską stronę nie będziemy przechodzić. Przejścia granicznego nie ma, a wiadomo jak to jest. Tam za drzewami widać ukraińską wieś Sianki. Po polskiej już nic nie zostało. Po polskiej wsi Sianki. No i dotarliśmy do niezbyt atrakcyjnego turystycznie miejsca, źródło Sanu.
No i tu płynie San. Tu właśnie, on tu jest, tu. Ale na pocieszenie podobno trzy takie źródła są. Niestety dwa pozostałe chyba są niedostępne już dla
<laughs> To ci San.
Ruszamy z przełęczy z zamiarem osiągnięcia schroniska. Jest godzina siedemnasta. Do zachodu słońca została nam godzina czterdzieści minut. Przy schronisku powinniśmy być gdzieś za godzinę dwadzieścia. Przełęcz Wyżna, osiemset siedemdziesiąt dwa metry nad poziomem morza. Schronisko jest na poziomie tysiąc dwieście dwadzieścia, jakieś trzysta pięćdziesiąt metrów podejścia. Jak zwykle oczywiście początek w lesie, więc widoków brak, ale jeszcze sporo ludzi schodzi z góry. Właściwie nie idziemy szlakiem, tylko starą trasą. Potem jak będzie coś widać, to się sfilmuje. Już nam dużo nie zostało. Widać dach schroniska z jakimiś dwoma kominkami i to i tojami, to ciekawe. No i zaczyna się ta panorama robić coraz to piękniejsza. Rawki, mała, wielka rawka. Dział na pierwszym planie, pasmo graniczne. Już tam później Słowacja. Cała ta połonina. Jutro będziemy sobie tam maszerować. Jesteśmy na miejscu. Wejść na szczyt.
Chmury na Tarnicy. Opuszczamy rejon Chatki Puchatka. Czy Marek go opuszcza w kierunku przełęczy, a potem walczy z rawkami. Idziesz na Rawki czy na Caryńska?
Nie wiem, na razie idę tu.
<clears throat> Ale idziesz na parking. A my idziemy w stronę Smereka. Liczymy na to, że się trochę zrobi widoczność lepsza niż jest aktualnie. Idziemy w kierunku, ja mówię do tego telefonu, <laughs> w kierunku Przełęczy Orłowicza przez te główne kulminacje Połoniny Wetlińskiej, a potem jeszcze zakładamy podejście na Smerek. Oj, chatka Puchatka już się schowała we mgle. No, czekamy, czy się trochę rozpogodzi, miejmy nadzieję. Fragment stromego podejścia na kulminację Połoniny Wetlińskiej. Osadzki Wierch, ale po schodach.
Niestety dalej idziemy w chmurach, ale to też jest jakoś tam urokliwe. No, chociaż widoków nie mamy niestety. Zeszliśmy parę metrów i jesteśmy znowu poniżej pułapu, dolnego pułapu tej najbardziej gęstej chmury, która niestety pokrywa wierzchołki. I znowu zrobiło się troszkę bardziej widokowo. Spory fragment szlaku w kierunku przełęczy jest widoczny, a tam gdzieś podnóża Smereka chyba też się pojawiają. Pojawił się Smerek. Widać go. Ta połonina, która jest na jego zboczach, jak najbardziej. No mogłoby go być, jak to mówi klasyk, widać bardziej, no ale i tak jest w miarę dobrze. Nawet tam gdzieś fragmentarycznie gdzieś takie wydaje się, że słońce oświetla te dolne partie. No, liczymy na poprawę pogody, że jak tam zajdziemy, to będziemy mieć fajny widok na Połoninę Wetlińską, na Rawki i w ogóle na większość Bieszczad. Na razie jeszcze jesteśmy na zejściu. Szare Berdo. Taki niepozorny wierszyk między Przełęczą Orłowicza a Połoniną Wetlińską, na które jak na złość nie chce się odkryć. No. Widoki w dół są, bo jesteśmy poniżej chmury, ale na szczyty niestety nie.
Weszliśmy już na połoninę Smereka, który no niestety dalej tam w partii szczytowej jest osnuty chmurami, ale Przełęcz Orłowicza, która jest tutaj tym najniższym zagłębieniem prawdopodobnie. I te hale, te łąki tutaj wyglądają obłędnie. Już jest widać, że tak jesiennie w Bieszczadach. Kolory już są bardziej brązowe niż zielone. Złote tych traw. No, pierwszorzędny widok, pierwszorzędny. No, już dawno w chmurze, zaś widoków nie ma, ale zbliżamy się do wierzchołka. Jeszcze kawałek.
Smereka. Dość fajnie to jest zrobione. Idzie się po takich schodach. W sumie się podchodzi dość dużo, ale w bardzo wygodny sposób.
Taki stromy odcinek Podejścia na tę kopułę szczytową. Pamiętam ze skitury, że tutaj przejść to była katastrofa. Teraz jesteśmy już poniżej chmur, nawet gdzieś tam się zaczyna słońce przebijać. Jeszcze taki wierszyk, nie kojarzę go, no ale jakby na to nie patrzeć, jest. Wiatr się znowu uspokaja, już nie wieje mocno. Taki delikatny. No i spacerujemy w krzakach jeżyn. Mniamci. Pożegnanie z połoninami. No niestety te szczyty dalej w chmurach. No ten widok tu taki urokliwy, ale no minimalnie mu brakuje do doskonałości. Kończy się połonina Smereka. Wchodzimy do lasu. Słońce się zaczyna przebijać. Nie wiem, czy tam się zrobi pogoda, czy nie. Trudno wyczuć. Ale generalnie to już niestety nie będziemy mogli tego zaobserwować z góry. Początek drogi w lesie. Teraz już tak będzie aż do końca. Już połoniny za nami. Złazimy dość stromo na dół. Pierwsze jako tako widokowe miejsce. Bezleśna taka polana z ładnym widokiem na te najbliższe górki. Wiatka turystyczna. Kilka takich jest w Bieszczadzkim Parku Narodowym. Park to buduje na tych ważniejszych szlakach. Kasa przy szlaku na Smerek. Jest i to, i tojek. Szlakowskaz. A my na parking już teraz szeroką, ubitą drogą. Kończymy dwudniowy pobyt. Wyszło zgodnie z założeniami.
Co prawda widać, że te chmury dalej tam na wysokości te tysiąc dwieście, tysiąc sto pięćdziesiąt chyba są, bo niższe szczyty są widoczne, ale tego pasma połonin i tam na pewno Tarnicy i tych podobnych to widać nie będzie. Brud! Brud mamy do pokonania. A że za chwilę wyląduję do tej wody wleca. No nie wiem, no. Czy ja spróbuję iść pierwszy? Poczekajcie chwilę, no czy to się da w ogóle, czy trzeba się wrócić. Muszę ten telefon schować i iść z kijkami.